Dzień dobry. A czy będzie pan na jarmarku dominikańskim? Będzie pan, a miasto Gdańsk będzie chciało, żeby mnie nie było. No taka tradycja nasza w Trójmieście, przepędzanie Cejrowskiego. Będzie, stoisko mi dali drugi raz z rzędu, więc będzie, kiedy będzie. Podaję terminy, uwaga, bez niedziel. Cejrowski bez niedziel stoi, czwartki, piątki i soboty, więc po raz pierwszy stanę w sobotę dwudziestego czwartego lipca. Potem czwartek, piątek, sobota, dwudziestego dziewiątego, trzydziestego pierwszego lipca. Potem czwartek, piątek, sobota, piąty, siódmego sierpnia. Czwartek, piątek, sobota, dwunastego, czternastego sierpnia. Bez niedziel. Bo ludzie w niedzielę przychodzą, czterysta siedemdziesiąt kilometrów jechałem do pana, pana nie było. Bez niedziel. w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. w w w kropka sklep kolonialny kropka com. Come. Uh, please come.
Studio Dziki Zachód.
No i już Milo wychodzi ze studia. Milo Kurtis, Dimitros Milo Kurtis, Ioannis Kurtis wyszedł ze studia e, i my zabieramy się do pracy. Od czego?
A co pan sobie życzy, proszę pana?
No,
Na Kubie być może powstanie, ludzie wyszli na ulicę i żądają, żeby skończyć z socjalizmem. Już im gratulowałem w trzech językach. W Caracas też wojna, oficjalnie z gangami. Socjalistyczna władza w Caracas, czyli w Wenezueli, zabrała się za gangi, a gangi stawiają opór i nie wiadomo, jak te gangi interpretować, bo być może oni po prostu też chcą, ci kryminaliści, którzy kolaborowali z władzą, żeby sobie niszę jakąś znaleźć, mają już tej władzy oni też dość. Bo kiedyś gangi w Wenezueli zarabiały kupę forsy, gdy Wenezuela była bogata. A kiedy Wenezuela zaczęła być krajem bardzo biednym, on jest zbankrutowany jest od wielu lat ten kraj, nic nie ma, to również gangom się pogorszyło. Na przykład turystów nie ma do obrabowania. Nie można pojechać donikąd, bo paszportów nie dają. I nawet gangi w Caracas się zbuntowały. Nie wiem, czy to są ruchawki chwilowe na wypalenie się czegoś i żeby zacisnąć pętlę, to niech się wypalą, niech się ujawnią ci, którzy nas nie lubią, nas reżimu, i wtedy ich połapiemy wszystkich, czy jest to przesilenie, które będzie skuteczne. Ale na Kubę proszę sobie popatrzeć, wyszli ludzie na ulicę, wczoraj to oglądałem, i w Caracas y, wojna w- władzy z prywaciarzami, ostatnimi, którym broń została w ręku.
wyszli ludzie na ulicę, ale dużo tych ludzi wyszło na ulicę na Kubie, czy mało?
Tak, no zdjęcia z Kuby były takie, że po prostu gęste ulice, zapakowane tak jak po meczu piłkarskim. Yy, yy, kubańska władza no nie jest tak skuteczna jak chińska, żeby yy, zamknąć cały internet. W związku z tym yy, trochę informacji wyciekło.
Fidel dopuścił internet po to, żeby rodzina Fidela, cały ten klan, zarabiała pieniądze. Oni dopuścili telefonię komórkową w tym celu i przejęli całą forsę, zawierając spółki zagraniczne. U nas były też spółki polonijne na pewnym okresie rozwoju komunizmu w inną stronę, demontażu pozornego, takiego, żeby się komunizm ukrył, a nomenklatura, żeby się uwłaszczyła. No więc klan Fidela Castro, te wszystkie rodziny spokrewnione z nim bezpośrednio, potem Raul i, i cała ta sitwa, oni dopuścili hotele zagraniczne na początku i zawierali spółki zagraniczne. Ich konta były w Hiszpanii na przykład. Wystawiali jako minister turystyki, wystawiali licencję jakiejś firmie hiszpańskiej na otwarcie, pobudowanie hoteli na państwowych plażach Kuby. I tak się rozwinął ruch turystyczny na Kubie lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte. Potem dopuścili w taki sam sposób komórki. I też firma jest zagraniczna, my wam pozwalamy, ale chcemy udziały w tej firmie. I mają znowu swoje konta w, w firmie, która prowadzi komórkowość. I internet tak samo, strasznie drogi i cała forsa idzie do kieszeni klanu Fidela. I ten internet w związku z takim ustawieniem sprawy, on nie jest państwowy, tylko to jest spółka zagraniczna, nie może być w stu procentach szczelny. W związku z tym wyciekają pewne informacje, wyciekają najpierw do Miami, no i tam na Twitterach i innych takich <clears throat> mediach możemy pooglądać. Wygooglaj, to zobaczysz, ile tam ludzi wyszło na ulicę.
Tylko teraz to marzenie o Stanach Zjednoczonych to jest marzenie o prezydencie Joe Bidenie.
Nie, moim zdaniem Joe Biden to jest przemas, a nie marzenie. I nie rozumiałem trochę tych decyzji Pana Boga, kiedy Trump został odsunięty od władzy, czy jak woli Milo Kurtis przegrał wybory, a w tej chwili widzę w tym palec opatrznościowy Boży, bo ludzie widzą tych maksymalnie radykalnych lewaków, którzy chcą Amerykę rozmontować i cały czas mówią, że jej nienawidzą, że Ameryka okropna jest i trzeba w związku z tym zniszczyć tę, którą znamy i pobudować w to miejsce socjalistyczny kraj na wzór Unii Europejskiej. Jak ludzie tego posmakują przez cztery lata, to moim zdaniem w następnej kadencji Trump będzie mógł zrealizować więcej celów swoich proamerykańskich, niż mógłby to zrobić, mając normalnie drugą kadencję jedną po drugiej. Ludzie posmakują, czym jest lewica amerykańska, ci ekstremiści, którzy teraz rządzą i oblepili Bidena dookoła. No i już w tej chwili nawet lewacy publicznie mówią, ja nie, nie na to głosowałem, głosując na Bidena. Głosowałem przeciwko Trumpowi, bo mi się to i tamto nie podobało, albo głosowałem na Bidena, bo mi się to i to podobało, ale on jest zupełnie inny. To nie jest centrysta lewicowy, tylko to jest ekstremista lewicowy. To już czegoś takiego nie chcę.
Coraz większe grupy de- demokratów ujawniają się z taką właśnie tezą, że nie, to nie o to nam chodziło. I oni zagłosują na Trumpa. Czy zrobią to publicznie, czy po kryjomu, druga sprawa, ale zagłosują na Trumpa, a najpierw w dwa tysiące dwudziestym drugim zagłosują na wymianę osób w kongresie.
Czy byłeś jeszcze w Stanach, kiedy był ten wiec Donalda Trumpa, na którym było kilkadziesiąt tysięcy osób?
Byłem. Wszystkie wiece Trumpa są też cudowną roz-, rozrywką. W związku z tym wszystkie stacje telewizyjne upadające, C N N, który... Wszystkie stacje amerykańskie z tych głównych czterech czy pięciu mają razem wzięte, mają mniejszą oglądalność niż jedna stacja Fox. I y, każda z tych y, głównych, które znamy, C B S, N B C i tak dalej, te alfabetyczne, one mają też oglądalność mniejszą niż alternatywa bardziej prawicowa dla Fox Newsa, czyli Newsmax. Ludzie nie chcą oglądać tych lewicowych stacji siejących propagandę. W związku z tym te stacje dają sprawozdania z wieców Trumpa, żeby mieć jakąś rozrywkowy content. Trump jest po-, poza wszystkim, y, przyjemnie się ogląda. Jest po-, podniecający jak film sensacyjny albo przygotowy, przygodowy. E, no i to tak, jego wiece są dobre, fajnie się ogląda. To jest, poza wszystkim jest to doskonała rozrywka.
Fajnie się też słucha Wojciecha Cejrowskiego i piosenek. Mówiłeś o piosence, w której występuje albo występuje Polak.
Śpiewa artysta, no, to jest taki Polak tam w którymś pokoleniu, ale utrzymał nazwisko, John Gorka się nazywa, czyli Jan Górka. I śpiewa muzykę taką po-, po-, pogranicza, nie wiemy, on jest niszowy, powiedzmy sobie, i zaśpiewał coś o B B Kingu. Tak mi się spodobało, że długo szukałem, ponieważ jest niszowy. Usłyszałem w radiu tę piosenkę i szukałem, i szukałem, szukałem. To już było z piętnaście lat temu. I znalazłem. I oto on. I oto on, powiedziałem, panie realizatorze. Piosenka numer dwa.